Wiecie co? Byłem ostatnio na zlocie fanów komputerów Atari. Super było. Poznałem naprawdę spoko ludzi. Przywiozłem fajne suweniry. Patrzajta na to. Naprawdę było super. Czołem, Wiara, tu Pęcz, witam wszystkich w moim retrokącie w kolejnym odcinku serii Bazarowe Perełki na Pegaza. I dziś. O, cwaniaczek Chip i wczorajszy Dale w nowej wersji i trzeciej części, czyli cytując klasyka, taki wał jak komin Batorego i tyle w temacie. Zresztą czy ja muszę coś dodawać? No spójrz ta ino przeca na załączonym obrazku wszystko doskonale widać. Bo owszem, wczorajszy Dale może i jest, ale tutaj robi i reszta tej szemranej ekipy od grubego misia, ale co robi tu na tej etykiecie, to pikuś. Co robi tak w ogóle, to dopiero zagwozdka. Dale skacze na tygryska w pięknym rozkroku. Tygrysek nie zostaje dłużny. Nie wiem, papier, kamień, nożyce, edycja dla dorosłych. Na owy widok prosiaczek jakoś nieprzyzwoicie się podjarał, no ale jemu to się akurat nie dziwię, taki wypłosz, a społecznik w sumie to wszystko kij jednak, bo podkręcony zając postanowił, że złapie tygryska za ogon, czy tam w sumie za zad, bo tak to wygląda, bo może nikt nie zauważy, że łapie, a w sumie to też by sobie pograł w tę nożycę, co nie? Stara kangurzyca, ta od kangurka nie zauważyła, zresztą ona tak ogólnie kija tam widzi. Bezstresowe wychowywanie w praktyce, niech się dzieci bawią, no i się bawią i nie drąż, bo kociej mordy dostaniesz. Dzieje się na tej polanie grubo, powiem wam, a gra? Ja się domyślam, co to będzie. My już kiedyś w to graliśmy. To będzie to coś, gdzie jak wiewiór dostanie gonga, to się kładzie na brzuszku i ogonek podnosi w górę. Że przesadzam? Zaraz zobaczycie. No, zobaczycie. Zaraz, zaraz. Crossfire 2, a dwójka to aby była, a z tego co wiem, to kija tam była. Więc co? Inwencja twórcza Made in China pełnym ryjem znowu. Ale co to jest ten Crossfire, to chyba większość wie. To taka strzelanka kontropodobna, w której wcielamy się w gostka z Komando Foki czy innego takiego, który ma do wykonania misje, które w efekcie mają zapobiec wybuchowi większych konfliktów. Mogliby go dzisiaj tam wysłać do tych Rzymian, którym się we łbach przewraca, wybrańcy się znaleźli coś. No ale gra jest bardzo dobra, w sensownym poziomem trudności, z ładną oprawą, do pogrania znaczy i tyle. Ale etykieta, standardowo, co nie? Jest helikopter, bo w grze też jest, jako boss nawet, więc spoko. Ale jest też gościu z wyrzutnią rakiet. Generalnie całość wygląda jak zorganizowana, dopracowana, bardzo chaotyczna akcja gościa w laczkach, który właśnie wypełzł z jakiejś giamy gdzieś tam w górach. Wiecie, typowego miłośnika samobieżnego namiotu. Wiadomo, o co chodzi. A na to wszystko jebutnęli mający chyba ocieplić ten przytłaczający obrazek wizerunek Pikachu, który tutaj pasuje jak świni siodło i głupiemu encyklopedia. Po co go tu dali? Bo mieli to dali, nie pytaj, bo dostaniesz mordę jak Pikachu, a tego byś chyba nie chciał. Zresztą spójrz na niego i się zastanów. Niemniej jednak gra jest fajna, więc pykniemy chwil parę i pewnie będzie spoko. Także tak, no zagrajmy, ale zanim pamiętaj. Nie bądź sknera, sup albo poszczuję Pikachu. Jasna cholera. Dobra, lecimy z tematem, ale zanim od razu krótka informacja, w tym odcinku też miały być trzy kartridże, natomiast ten kartridż, Wario Jurassic Park, za cholerę nie chce się odpalić. Próbowałem, czyściłem, stawałem na głowie, na nosie, na rzęsach, nie chce się odpalić. Cytując klasyka, ach, odpalamy grę pierwszą. Grą pierwszą jest to, co teraz odpalę. Zatem odpalamy to. Co jest pierwszą grą, bo zapomniałem.
Jest! Crossfire. O, Crossfire jest pierwszą grą. Pamiętacie początek tej serii? To był jeden z pierwszych kartridży, który mi się nie chciał uruchomić na moim Pegasusie. I wtedy pamiętam, że tylko oglądaliśmy ekran początkowy i nic więcej. To dziś zagramy w Crossfire zatem. I to jest jakaś strzelanka. Dobra gierka, tak a propos. To było tak, że uruchomiłem to, tutaj robiłeś jakieś cutscenki, Wietnam, coś tam, coś tam, wciskałem start i w tym momencie było i był zawias i nie chciało działać. A teraz mi, prawda, działa bez żadnego ale. Zatem odpalamy grę. Ten Wario, to ja powiem ci, takiego wała jak komin Batorego dostaniesz ode mnie. No nie działa, skubaństwo. Skaczemy se przyciskiem A, przyciskiem B sobie uderzamy ręką. Select nie robi nic, start robi pauzę. Dwa przyciski nie robią nic, czyli to wszystko. Skaczemy i uderzamy. Pięścią uderzamy, no dobrze. I bijemy, i skaczą, i bijemy. I teraz tak, grafika jest fajna. Aha, tam tych w tle, te w tle, co tam trzeba ich unikać chyba. Co za strzały? Co to za strzały poleciały? Co to jest? Co tu się dzieje? Działka. Patrzcie, co tu się wyprawia w tej grze. Dobra, tu do mnie strzelają, tu do mnie strzelają, wszędzie do mnie strzelają, dostaję z tła. Dostaję z przodu, dostaję z tła. Ogólnie dupa zbita. No ale co tam, hej, nie? Dobrze, no dobra, dajmy szansę, no. O nie, już widzę, że ta gra to jest taka z tytułu takich, no nie za łatwych, nie? Dobra, jestem gdzieś tu. Spadłem na ryj. Co to jest? Show! Oh fuck. O, nie. Co jest problemem tej gry? Dostrzegam go już. Kurwa, głupio trudna. No głupio trudna. No co teraz? Dobrze, z buta go tam. Tyle. Znaczy z ręki w sumie. I z ręki. O, no, no weźcie ludzie, no przecież tutaj więcej rzeczy już tu nie mogło strzelać do... Co? Aha, nie mogło do mnie więcej rzeczy strzelać? Rzeczy ludzi. No ja... No i wziął i zginął. No wziął i zginął. A czemu teraz mam pistolet? Czym zasłużyłem sobie na pistolet ten, pytam się. To dobry taki byłem, czy jak? Czemu mam jakiś pistolet? Mogę działko zastrzelić? Tak, jasne. Działko to... Tak, jasne. No, przecież ludzie, no. Zawsze muszę na niego trafić. Dobra, to proste, to wiem. Tara tu. Dobra, idę. No, <laughs> nie, no, powiem wam, że poziom trudności to jest z dupy, nie? To jest totalnie z dupy, no dobra. Nieważne, idę dalej. Teraz tak, gdzie on jest?
Teraz wyszedł stąd, a wtedy wyszedł stamtąd, ale dobrze. Przestań rzucać mieczami Idź stąd. Z mieczami, nożami, nie mieczami. Tu ktoś będzie szedł, będzie szedł. Przewidywalna ta gra jest troszeczkę, ale dobra. Lecimy dalej. Będzie ktoś szedł, będzie ktoś szedł. Na bank. O, proszę bardzo. Skoczysz tu? To nie skoczysz do mnie? Ale że nie skoczysz do mnie? No to jak to? O nie. O nie. O człowieku, pięknie. Dobra, wyjście na górę. Zapowiada się nieźle, już widzę to. Znowu. O. Dobra. Dobra jest. Jest most. Będzie boss, jak jest most. Zobaczycie, że tak będzie. Mhm. Tu. Tu. O, o. Mówiłem. Mhm. Mhm. <laughs> O Bożeż ty mój. Ciekawe, czy będę od początku zaczynał. No prawie. No prawie od... Kuwa. Weź, no Mam. O, inną broń mam, no dobra, to tyle dobrze. Jezus Marian. Przecież tutaj wszystko na życie medyba. Jest, zniszczyłem. A, mam cię. Mogę działka niszczyć. Haha, mam cię, dobra. Znaczy, wiadomo, że nie wszystkie, nie? Ale generalnie mogę... Patrzcie, mogę... Ha, mogę działka. To teraz w domu jesteśmy, prawie. No nie. Tylko prawie w domu. Pięknie! By było, gdyby... Czy teraz... Wstała? Wstała. <laughs> Pięknie, panie. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Teraz można grać. Teraz jak działka... Ale powiem wam, te schody to ja nie wiem. Kto to... A kto tak się wchodzi po schodach? Tak się po schodach wchodzi? Kto tak wchodzi po schodach? W domu tak wchodzisz po schodach? Że ręką się trzymasz schodów? Naprawdę tak jest? I to... Energia pełna znowu. A nie, to nie energia, to są jakieś życia. Nie życia, tylko jakieś strzały inne. O, to może będę w domu teraz. Patrzcie, mogę ich... Wszystko mogę zniszczyć teraz. Wszystko. O, panie. No dobrze, to teraz ja to rozumiem. Mam to poniszczone. Czy ja mogę ich niszczyć od początku, zabijać, w sensie killem? Gdzie jeździsz za mym oknem, ty? Fluju. No dobrze. Ale... To...
Czemu? Czemu? Czemu przeskoczyć nie chciałeś? Kurde, co za gówno. No dobra, czołgu to się zniszczyć nie da, to wiem. No pięknie. A to? Też nie bardzo. Dobrze. To mam opanowane. Nie jest kicha, nie? Poziom trudności, powiem wam, jest kicha. No, kto to zrobił, to go pomszczę, no. No co to ma być, nie? Taki poziom trudności. To tak ma być? No, trochę słabo, wydaje mi się, trochę, lekko. Nie narzekaj, tylko grę. O Jezu. Niszcz to. Patrzcie na schody. Schody są niezłe, panie. Schody działają. <laughs> Tak. Schody, drabina, nie schody. Schodów nie. O Jezu. Niszcz to. Dobrze. <laughs> Dobrze, jasne. Fujaro ty. Dobrze. Dobrze teraz. Aha. I mamy znowu bossa. Wtedy wiecie, co się stało? Nie mogłem skoczyć. No nie mogłem skoczyć. Nie wiem czemu nie mogłem skoczyć. Taki jakiś problem się zrobił. Nie mogłem skoczyć. Przeskoczyć dziury w sensie nie mogłem. Dlaczego nie mogłem dziury przeskoczyć? Nie wiem. No nie mogłem, nie drąż. Zostań se tu. Nie, nie spadnij do dziury, będzie dobrze, mówię ci. Zrobimy to na chama. Zrobimy to na chama, będzie dobrze. Poszło, panie, poszło jak normalnie. Weź teraz spaść do dziury, to już był pogrom by. A co to jeszcze dalej? A kto tam do mnie tak? A co to? Proszę tylko nie od tamtego momentu, dobrze? Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to w ogóle, nie? No nie wierzę w to w ogóle. Co to się stało teraz? No nie wierzę w to. Cofnęło mnie tak do początku, nie? No przecież nie wierzę. Znaczy do początku, nie do początku, tylko... No nie wierzę w to, nie? No kto tak robi takie gry? Kto tak robi w ogóle? Ja pierdylę, no to tak się robi gry. No tak się robiło gry. <laughs> Tak się gier już nie robi, no ale tak się robiło gry, no. Fuck, no przecież człowieku, no. Czy to się nie godzi tak grać, żeby tyle <laughs> cofać, nie narzekaj. Jesteś cienki, to tak masz. No to jest gra, której trzeba się uczyć na pamięć, no. Po prostu. Znaczy uczyć na pamięć, no nie ma, że boli, no. No musisz. Teraz tak, tu gdzieś broń jeszcze raz, spróbuję wziąć. Nie wiem, czy mi się to powiedzie. O Boże, o Bożeż ty mój. Zejdź z tej drabiny, nie wygłupiaj się, zejdź z drabiny. Mhm, no prawie. No prawie. Ty. Taka kontra. Taka kontra tyle, że nie. Nie no, fajna gierka jest.
Bo myślałem, że nie wcelowałem w ten. Te potrójne, szkoda, że ich nie mam. No dobrze, nieważne, to idziemy dalej. Tu na środku, doświadczeniem się kierując, no i strzelamy, no nie? Tu chyba przeskoczyć. Tu przeskoczyć. No tutaj no coś tam dostaję, ale może się uda. O nie, potrójnych strzałów nie mam. Ale patrzcie, zabiłem go, tylko że zginąłem sam. Nie wiem, czy mi się chce dalej grać. No nie wiem, czy mi się chce dalej grać tą grę. No chyba mi się nie chce, powiem wam. Nie jest zła, ale kurde, jest zrobiony poziom trudności tak, że się w pale mieści. No kurde, no. I teraz co? Weź. Znowu to samo. No przecież nie będę już grał, to już starczy tych abominacji tej w moim wykonaniu. Fajna gierka, tylko kurde, żeby to szło jeszcze łatwiej, żeby to łatwiejsze było. Weź, głupi jesteś. W dupę sobie tym nożem. O, o, o. Fajnie tą broń trzyma do góry. Koślawiec jeden. No dobra, ostatnią próbę podejmę i co? I skończymy tą nierówną walkę, przecież ile można, nie? Mhm. A, bo tutaj była ta jedna broń. O, tu była. Ta potrójna taka. To teraz to chyba jestem w domu, teraz chyba mi się uda. Zobaczymy. No, o, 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 o. Pięknie, wszystko zniszczone. Idziemy po tego helikoptera. I kończmy tą nierówną walkę, bo to naprawdę nie ma sensu, nie? Ale graficznie jest ładne. Gdzie jest ten helikopter obsrany? Popachy. Skocz, no nie chcę skakać, no. Dziadu. Przecież chyba już, nie? No, <laughs> już się zestykowałem, że dupa, nie? Patrz. Normalnie idę. A ten... A weź dostań. No. Zniszcz to, panie. Na chama tak. No dobra, jestem kawałek dalej. To i tak już dobrze. Mhm. Powiem wam, że te elementy, te tła, to ja nie wiem, czy to strzelam dobrze do tego, czy jak strzelam do tego. Strzelam, nie? Raz się udaje, że wcelujesz, raz dziwnie jakoś. Energia mi przybyła? Chyba nie. Dobra, już nie...
Nie będę się już wygłupiał. No weź to. Zniszcz ten czołg. Czemu te czołgi stoją w oknach tak w ogóle? Ktoś widział, jak czołg wygląda w ogóle w prawdziwym życiu? Czołgi w oknach to nie stoją? Ktoś widział to w ogóle kiedyś w tej grze? Ludzie, wy się weźcie skupcie, dobra. <laughs> Czołgi w oknach, czołgi gdzieś tam, dobra, starczy. Ale Crossfire, no, o, bardzo dobry tytuł. No z tą bronią to sobie mogę w dupie pogrzebać, a nie przejść kawałek gry, nie? No, tak, tak, ja, tak. Ale jestem dalej już. To już jest coś. No weź. Ja się obrócić nie potrafi. <laughs> Dobra, nie będę się więcej tutaj, wiecie, udawał, że coś, tylko idę na pałę. A to jestem w tym samym miejscu, w sumie to nie za wiele to dało, ta moja cała tutaj. Pa, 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 pa. Jest! Przeszedłem. Co prawda trochę na chama, ale przeszedłem. Miałem już skończyć, dobrze, że nie skończyłem. Ten helikopter, aha, bo on poszedł tam i poszedł tam. Tamto działko już go teraz, już nieważne, już nie ruszamy. Ten pan już zaliczył etap, już go nie ruszamy. Tak, tu wszystkie czołgi poszły się kochać. Kolejny etap. Runda druga, Praga. Praga? Praga. O, no Praga. Normalnie jestem w Pradze. Normalnie, to tak w Pradze tak wygląda. Tak. Tu coś mi mówi, że o, patrzcie, wziąłem normalnie. Normalnie wziąłem ten. Broń. Broń sobie wziąłem. Ubot mnie U-bot do mnie strzela, tak pięknie, tak dobrze. Dobra, starczy. Crossfire, świetna gierka. Odpal się, zrobimy pauzę. Bardzo dobra gra, można pograć. Dobra, odpalamy drugą grę. Drugą grą będzie Chip i Dale 3. Chip i Dale 3, to ja domyślam się, co to będzie. Ja lekko się domyślam, co to może być. Tak. Pamiętacie, kiedyś to graliśmy? Heavy Barrel w wersji Chipmunks. Chip i Dale. Czyli biegnę wiewiórką i strzelam do przeciwników. To już kiedyś było. Jak dostanę, to się tak kładę i wypinam dupkę, jakby coś. Tak? Pamiętacie to? O, heavy, to jest Heavy Barrel? Dobrze, to tak się Heavy Barrel? To tak się nazywa Heavy Barrel? Chyba tak, chyba taka to była gra. No ale mamy Chip i Dale 3. O, i widzicie, dupkę pokazuje. A tam jak mnie, bo ja grałem wcześniej na tym takim Famiclonie z tym, z HDMI, to było widać, że tam dziurka w tej dupce tam jest. No taka, o, taka gierka, bardzo fajna jest. Naprawdę. Bardzo fajna, bardzo fajny hack, chyba Heavy Barrel mi się wydaje. Świetny po prostu. Nie no, super jest. <clears throat> Tak. O, tutaj jakieś coś. Rzeczy się dzieją tutaj, tak o. A ja idę, zbieram coś. Na przykład zbieram to, nie mogę, a zbieram tu, nie mogę, to zbieram to. Tak, o, miotacz płomieni, tak. Żeby nie było, gra w oryginale była fajna, tutaj dali wiewiórkę i tak nie wiem. Czy to Chip, czy to Dale, wszystko jedno. Wyszło jak wyszło, wyszło średnio. A gra sama w sobie fajna była, no. Tak, o. Tam pamiętam, że coś w tamtej wersji, co ja miałem, to tam nie potrafiło się to ruszać, tylko łaziło tak jakoś w jednym miejscu tylko ona była, w jednym, kurczę, brakowało jej obracania, tylko tak szła tak poziomo, pionowo, poziomo, czy jakoś tak. Tak mi się wydaje, że tam było tak, coś tam było skopane. A tutaj działa dobrze, o. Tak, tamta wersja była niedorobiona, a ta jest dorobiona. Mhm. To widać. <laughs> Tak, że się nad nią, prawda. Chińczyk się przyłożył. Skąd miałem wiedzieć, że mnie czołg przejedzie? Ja wiedział, że mnie czołg przejedzie, nie szedł tędy chyba, nie? Nic nie powiedzieli, że czołgi tu jeżdżą. Nic. Wiesz to, co to jest, nie wiem. Czy ja tu byłem w tamtej grze, czy nie byłem? Nie wiem. Świetnie jest. Aha, mam bomby. Będzie boss, będzie boss, będzie nos. Da. Kropki zniknęły. Już nie jestem na plaży? A gdzie jestem? Tu, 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 tu. Jeb, jeb. Tu, tu, tu. Prawda, tych za to żołnierzy nie tyka. O, kropki się pojawiły. Nie tyka żołnierzy, prawda, granat, ale ogólnie spoko. Kropki się pojawiły, bo tam za dużo efektów było graficznych i to tak musiało być. Zniszcz drzwi. Czy nie drzwi? Nie. Drzwi, no pewnie, że drzwi trzeba zniszczyć. Drzwi, drzwi. Tak, i do dziurki wchodzę. Moja wiewiórka i jej dziurka. Wszedłem do dziurki. Czy ja tu byłem? Skaczę jak jakiś komandos ta wiewiórka z tym ogonkiem. Mhm, wiewiórka szarobura. Wiewiór szarobury z kitą zadartą do góry. No jakby ktoś pytał, windą będę jechał teraz. Nie, ja tu byłem w tamtej tej części, tamtej grze. Byłem tu. I tu nie wiem, czy tutaj przeszedłem coś, czy mnie zabili, czy jakoś tak tam było. Aha, tu jakieś te są. No tak, jakieś działa, coś. No coś pamiętam, ale pamiętam, że tam coś mi tam nie działało w tamtej części. W każdym razie, no. A tu świetnie <laughs> działa. Świetnie działa. Czemu ja biegam wiewiórką, mówię, że to jest fajna gra, nie? Biegam wiewiórką, strzelam wiewiórką, mówię, że to świetna gra jest. Nie, no świetna jest gra. Po prostu świetna jest, nie? Wiewiórką. Pa, pa. Tyksz. Nie. Nie. Ale że naprawdę nie? O, patrz. No jak nie, jak tak. Normalnie.
A gdzie masz spluwę? Aha, spluwy jej, patrzcie, zabrakło. Spluwy jej nie zrobili tej wiewiórce. Tak trzyma rączkę, jakby spluwkę trzymała, ale gówno, nic tam nie trzyma w tych rączkach. No nic. No nic nie trzyma, no. Kita wredna jedna. Dobra, jest. Zniszczyłem działo, co mi przed chwilą właśnie w kosmos wyleciało. Ale idę dalej. Dobrze, przecież się bawię, tak? Nie wiem, czy wy też świetnie się bawicie. Fajna gra. Czemu to zrobili jej, to ja nie wiem. Nie wnikam. Wszystko jedno. Czemu nie mogę tego wziąć? Nie wiem. O co chodzi. Czy mogę zastrzelić? Nie mogę. Raz mogę, raz nie mogę. Ale to pewnie ma jakiś grubszy sens, tylko ja po prostu tego sensu nie znam. Nie dostrzegam go może, czy go nie znam, wszystko jedno. Tu, o, prawda, jak się ładnie w rzędzie ustawili. Ustawcie się w rzędzie i coś z tego będzie. Bierz to. O. Tak. No tak. I osłonki mam, i gówno mi robią, i strzelam. Fajna giereczka. <laughs> Tylko że wiewiórką. Kurde. Barany jedne. Zestrzel go. Bierz ten, co to jest? Pieniążek, czy co? Pieniążek. I... Jak się... Continue. Oczywiście, że tak. Jak się schodzi z góry, to się ostrzega, że się idzie gdzieś, a nie się idzie, że ja nie widzę. Skąd mam wiedzieć, że ktoś by zszedł stamtąd? Ale hak jest dobry. Świetny hak jest. Hak jest człowieku taki, że mucha nie siada. Nie, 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 to tak, tak nie. O, i ogonek znowu pokazałem. O, pokazała w sumie, to ja nie pokazałem ogonka. No dobra. Przyszedł, postrzelał, pojechał. Nie był zainteresowany. Mną! Nie dziwię się. To wiewiórka, nie komandos, to co? Taka zmyłka. Atakują naszą bazę. A to wiewiórka to nie. To tam, to nie. Ile jeszcze będę szedł? Jest tu jakiś boss w tej grze? Coś? Oho. Oho. Dobrze, dobrze, że to działa. Takie są takie, że one sobie łaskawie się usuwają i nie muszę do nich strzelać już więcej. Bardzo dobrze to jest. O, pięknie. Pięknie. No nie pięknie. Nie za pięknie, dobra, ale nieważne. Uciekło działo. Powiem wam, nie ma takich emocji jakichś z prostego powodu, bo ta gra jest jakoś ślimaczo wolna. Taka wolna jest naprawdę. Te kolory jakieś ładne. Tu jest masowany atak klonów. Foot Clan, to jest klan stopy z żółwi. Czemu w sumie by nie zrobić? Dali chipmunksy, to i mogą być żółwie ninja, co nie? A gdzie jest tygrysek, ja się pytam z tej okładki. Tygrysek w dupie na sprężynce poleciał, prosiaczka leciał zaatakować. Tygrysek czuje miętę do prosiaczka. Tak, <laughs> tak, chyba tak. Chyba nie. Dawaj, wiur... Co? Co? Nie. Do mnie łapkami tak? Mnie łapkami tak? C. O ty faktycznie. Continue. Mogę. Mogę więc...
Mhm, działa jak fabryka chciała w ogóle. Strzelaj do niego. Trudne to może nie jest jakieś takie wybitnie. No, znaczy, tylko że uciec nie mogę, bo to szybkie w miarę jest, nie? No, no, no. No. Analoga mi tu brakuje, wiecie? No nie jestem w stanie uciec, bo tu chyba się nie da, dobra, game over. Ale gierka summa summarum sama w sobie jest fajna. Tylko po co tutaj dali Chipmunksów? Po co to dali? Po co to zrobili? Sprzedawali jako Chip i Dale 3, nie Heavy Barrel. Dlaczego tak? Niedobrze, powiem wam, niedobrze. Dobra, ale cóż, tyle w temacie gier. Dzisiaj były te gry całkiem spoko, tylko dwie. Szkoda, że Wario. Pokładałem w nim nadzieję, wiecie, Jurassic Park Wario, ale nie działa. Szkoda. A te dwie gry, Crossfire, spoko, fajna gierka, no i Chip i Dale 3, spoko, fajna gierka, tylko nie w tym wydaniu. Po co w takim? No ale w takim zrobili. Także dziś były dwie dobre gry do pogrania, tylko że cartridge robi w konia. No ale nieważne, jest tak jest, niech tak już będzie. A w tym odcinku to tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.